Jajka. No, siemano na kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem w doborowym towarzystwie z panem Radosławem.
Siema.
I tego, jesteśmy, dzisiaj będziemy atakować Roseberry Topping. To jest ta górka tutaj. O. I plan jest taki, żeby sfotografować ją z kwitnącymi bluebells. Takimi fajnymi kwiatkami.
Czy Bluebells w ogóle mają jakąś polską nazwę?
Nie wiem, hiacynty zwyczajne czy coś takiego. Kiedyś, kiedyś patrzałem.
Okej.
Także hiacynty jakieś tam niebieskie, fajne kwiatki. To jest taki słynny kadr, tutaj taki klasyk.
Tak, to jest jeden z tych kadrów, który każdy musi zaliczyć i którego wersji jest siedem miliardów w internecie, tyle ile ludzi jest na świecie.
Tak. I ten. I tutaj jest nasza rocznica. To jest,
A jednak użyłeś tego słowa. <laughs>
to jest nasza y, rocznica tutaj. Mamy tutaj okrągłe sześć lat naszej, naszego związku.
Nie, siedem.
siedem?
siedem, no, ale to dopiero, dopiero za trzy dni, jak mogłeś się tak pomylić.
Oj, przepraszam cię. <laughs> Tak jest.
<laughs>
To był na, mój Radka pierwszy wypad właśnie fotograficzny.
Tak, jeszcze z takim kolegą trzecim.
Jeszcze z jednym kolegą. No i ten. I dzisiaj znowu jesteśmy tutaj. Także
Trochę się od tego czasu pozmieniało. Wówczas wszyscy byliśmy zapalonymi Nikoniarzami. I to bodajże przez forum Nikona, tak?
tak jest.
Się poznaliśmy, tak mi się wydaje przynajmniej.
Tak.
I stwierdziliśmy, dobra, skoro wszyscy jesteśmy mniej więcej w jakiejś tam jednej okolicy, mieszkamy w U K, to może fajnie byłoby się spotkać, porobić zdjęcia.
No.
No, a od tego czasu Nikon już jest ble. Teraz Sony.
Tak. Teraz Sony. Ale w serduchu dalej Nikon jest. Nie?
U mnie nie.
Nie?
Ja nie mam sentymentów.
Ja mam pasek z Nikona jeszcze.
Ja nie mam sentymentów do sprzętu. Nie, sprzęt ma działać i po prostu robić zdjęcia.
Tak jest. Dobra, także zapraszam na nasz romantyczny tutaj y, odcinek. Życzę miłego oglądania. <laughs> Yo! Framing the landscape. Many people look, but only a few see. Czyli wielu ludzi patrzy, ale nie każdy widzi. I to jest taka ramka z takim właśnie kadrem fajnym. O.
I to jest taki klasyk stąd właśnie. I tutaj kiedyś byłem właśnie, tutaj kiedyś byłem właśnie z kilka lat temu i zrobiłem fajne zdjęcie właśnie sugerując się tą tutaj ramką i zdjęcie y, no, robi furorę na y, tym, na Shutterstocku. <laughs> Zarobiło jakieś trzy dolary. Także jestem super bogaty z tego zdjęcia. A tak wygląda kadr. O, mniej więcej, nie? Zresztą wkleiłem zdjęcie, to widzieliście ładnie, jak to wygląda. Także miejscowa super, nie? Bardzo fotogeniczna. I tutaj są takie właśnie te kwiatki Bluebells. I teraz je tutaj zademonstruję Wam. Bo miejsce normalnie piękne. Naprawdę.
Ty chłopie, ale tą górę to ledwo z tym widać.
A bo to jeszcze nie tutaj było, nie? No i tak to wygląda, o. Pole niebieskich kwiatków. Z tamtą górą Roseberry Topping w tle. Dywany. Dywany kwiatów, nie?
Całkiem spoko.
Dobra, idziemy obczaić tą klasyczną miejscówę chyba. Nie? Ty, ale jakie zapachy z tych kwiatów.
Tam zdjęcia robimy. Słyszysz?
Hello. Yeah, nice.
Także jak widać, jest tutaj kupę ludzi i tego. Wszyscy robią zdjęcia, śmiechów, śmiechy, chichy, wszyscy się tutaj chichrają. Także poszedłem teraz na boczek i próbuję znaleźć jakiś kadr taki bardziej makro. Cały czas tutaj ktoś chodzi. Tak to wygląda. Walczę tutaj z kwiatkami. Prawie że makro. No, także zbunkrowałem się tutaj na boczku i próbuję zrobić zdjęcia, jakieś takie zbliżenie tych kwiatków, bo w sumie tam y, z tamtej klasycznej miejscówki mam już zdjęcia. Y, takie w sumie z podobnych warunków, jakie są tutaj dzisiaj. Także dzisiaj się fajna pogoda trafiła, bo jest cieplutko i jest ten, słonecznie, bezchmurne niebo. No ale zdjęcia takiego jakby kwiat, samych tych kwiatów nie mam, także chyba na tym się głównie dzisiaj tutaj skupię i tak sobie z boczku tutaj y, będę ten szukać y, jakiegoś kadru. Tak lekko wiatr podmuchuje i te moje kwiaciory się tak lekko ruszają cały czas. Mam problem, żeby yy, kwiat był w, w tym, w głębi ostrości. No ale coś tam się, myślę, wykombinuje. Mam trochę czasu, także coś się znajdzie. Także próbuję znaleźć tak jakby fragment, gdzie się przebija światełko z pomiędzy tych tutaj koron, tych drzew i ten. I te, w takiej jakby plamie światła próbuję znaleźć jakiś kwiat, żeby zrobić zdjęcie. Używam filtra polaryzacyjnego, żeby trochę bardziej y, podkolorować kwiat. No i myślę, że mam nadzieję, że coś się tutaj sfotografuje. Także działam. No, także mam tutaj y, taki obiektyw, który os- potrafi ostrzyć prawie że jak makro. Y, prawie, bo to nie jest obiektyw makro. I ten. I tutaj zademonstruję taki fajny patent. Y, tutaj mam tak jakby ustawioną ostrzenie na manualne, no nie? I ten. Tutaj na guziczku Sobie mogę przybliżyć, no nie, to co widzę na ekranie, albo w wizjerze i kręcąc wyostrzyć tak jak ten, na takim przybliżeniu cyfrowym. I ostrość jest idealnie tak jak ja chcę, nie? Przy manualnym ostrzeniu. Super sprawa. Jeszcze podkreśla na czerwono, gdzie jest ostrość. No i właśnie teraz widać, jak się ten mój kwiatek rusza, nie? I teraz mam F osiem, I S O osiemset i jedną pięćdziesiątą sekundy i kwiatek mi się tak rusza. Także przy jednej pięćdziesiątej ciężko zrobić zdjęcie takie, żeby nie było poruszone. Także trzeba mocno iść z I S O do góry albo zrezygnować z filtra polaryzacyjnego, bo filtr polaryzacyjny zabiera dużo światła. I właśnie zaszło słoneczko za chmurkę i chyba spróbuję bez filtra polaryz-, polaryzacyjnego zrobić zdjęcie. I teraz można by powiedzieć, że sła-, światełka nie ma i że będzie teraz gorsze zdjęcie czy coś, bo słoneczko zaszło za chmurę, a chmura, światło jest teraz bardziej płaskie i właśnie może być i nawet lepsze do sfotografowania. Także spróbuję wykorzystać teraz takie płaskie światło i znajdę jakiś inny kadr i spróbuję zrobić zdjęcie bez filtra polaryzacyjnego. Dobra. I tak w ogóle tutaj kiedyś byłem i biegał sobie tutaj zajączek wśród tych kurde kwiatków. I tak sobie teraz właśnie coś tutaj mi się ruszało w, w tym, z boku. I tak sobie pomyślałem, o może to ten zajączek, fajnie było mu zrobić zdjęcie w tych kwiatkach. No ale pewnie aż takiego szczęścia dzisiaj nie będę mieć. <laughs> No, także muszę przyznać, że wiaterek, który tutaj jest taki lekki, jest bardzo problematyczny i kurde no, poruszone zdjęcia mi tutaj chcą się, y, chcą się robić. Wyskoczyłem już do I S O tysiąc dwieście pięćdziesiąt i chyba jestem zbyt w cieniu i jedna sto sześćdziesiąta sekundy i kurde no, tak z tego co ja tu widzę na podglądzie, to takie lekko poruszone niektóre zdjęcia się robią. Tak żeby kurde cokolwiek z tego wyszło, to chyba pójdę bardziej na jakieś otwarte, otwarte tereny, gdzie więcej światełka dochodzi, żeby trochę szybszy czas migawki był. Chciałem, tak sobie myślałem, żeby zrobić takie zdjęcie, że Przesuwam pierścień ostrości, żeby zejść z przysłoną na, wię- na większy otwór i y, zrobić taki manewr, że przesuwam ostrość tak jakby do przodu, do tyłu, robię, robiąc zdjęcia po drodze i później w Photoshopie po, połączyć zdjęcia tak, żeby była większa głębia ostrości na kwiat, kwiatku. Tylko żeby to zrobić, kwiatek by się musiał nie ruszać. On się cały czas buja na lewo, prawo i nie zrobię takiego zdjęcia, bo się rusza kwiatek. Musiałbym go ciachnąć, wsadzić do doniczki i <laughs> zaaranżować scenę. Ale to, to nie to, tak się nie powinno tego robić, nie tutaj. Także idę ten chyba w inne miejsce. W ogóle tutaj są takie, o, fantastyczne drzewa. Takie kurde zawijasy fajne. Tutaj kolejne zawijasy. O, ze słońcem w kadrze. Tam dalej w las drzew z zawija, zawija, pozawijanymi gałęziami. O. A ja tu żadnego kadru nie umiem wypatrzyć, no. Taki chaos po prostu się robi w tych gałęziach taki. Chyba bym musiał mieć... Chyba Radek mnie szuka dronem. Chyba bym musiał mieć jakiś super, super, super szerokokątny obiektyw, żeby tutaj tą dramaturgię tych po, powyginanych gałęzi pokazać. No nic, idę dalej szukać. Takie ładne światełko, no. <laughs> No i dobra, jesteśmy po dłuższej przerwie. <laughs> Że tak powiem.
Takiej, takiej konkretnej. <laughs> Bo przyjechaliśmy tutaj dwie godziny przed zachodem słońca, a teraz już jest po zachodzie słońca.
No. Tak jest. Wschód, zachód słońca był taki bardzo fajny. Czerwone słońce było, którego oczywiście nie nagrałem, ani nie zrobiłem zdjęcia, bo byłem w zupełnie innym miejscu. Radek tutaj y, walczył z tym kadrem klasycznym, widziałem, tak?
Tak. I do tego coś tam próbowałem dronem ustrzelić.
No.
Problem polega na tym, jak zwykle nie mamy szczęścia do pogody.
No. Nawet spoko dzisiaj było, nie było tragedii, było chociaż jakieś światełko.
Nie, tak, ale niebo mimo wszystko jednostajne, chmur raczej nie było, więc duża część kadrów będzie po prostu niebieska, nijaka.
No, no.
Ja nie lubię takich kadrów.
I generalnie było wałkowanie jednego kadru, nie? No nie?
Tak.
Jeden kadr i ten, także będzie mało zdjęć, ale może się wyłuska jakoś jedno fajne.
Znaczy, kolego, ty może i wałkowałeś jeden kadr, a co ja dronem zrobiłem, to nie wiesz.
O!
<laughs>
Radek wyleciał dronem na drugi koniec, kurde, góry.
Tak.
Ja...
I najgorsze jest to, że światło było lepsze po drugiej stronie góry niż po tej stronie, z której jesteśmy, więc
No. To będziesz mi musiał wysłać zdjęcia i to sobie ten, pooglądamy wszyscy, nie?
jeśli, jeśli coś tam ciekawego wpadło, to na pewno się podzielę.
No. Spotkaliśmy tutaj takiego ziomka, pokazał nam tutaj kolejną miejscówę, tutaj na górce. Kurde, byli, byłem, byłem tutaj parę razy i nigdy nie wpadłem na pomysł, żeby tam pójść na tą górkę. Fajny, fajny nawet tam widok na ten. Mówił, że fajnie to wygląda w zimę, także trzeba będzie w zimę tu podjechać, nie?
Tak.
No.
Daleko też jako super nie mamy, także...
Oczywiście byliśmy ambasadorami Flickra i próbowaliśmy gościa nakłonić, żeby założył sobie konto, bo os- ostatnio ludzi, których spotykamy, to nikt nie ma żadnych kont, nie?
<laughs> Bo nie ma. Dokładnie. Mało tego, dzisiaj spotkaliśmy przynajmniej trzy osoby tutaj właśnie w tym polu Bluebells, które też dokładnie to samo powiedziały.
Dziwne.
Jak zapytaliśmy, gdzie udostępniacie swoje zdjęcia, oni mówią, nigdzie, so- social media w ogóle powinny być nielegalne, to jest, to jest chore, że ktokolwiek gdzieś wrzuca swoje zdjęcia.
Ta. No. Mi się, mi się wydaje, mi się wydaje, że ludzie nie lubią Instagrama, tak jak my nie lubimy, i Facebooka, bo Facebook i Instagram są przesiąknięte reklamami, do tego Instagram jest przesiąknięty jakimiś influencerami, a tak
Okej, no to dosyć dziwny punkt widzenia, ale tak. Tak. No ale tak jak, tak jak rozmawialiśmy między sobą, yy, kiedy kamera była wyłączona, Instagram i Facebook to są jednak platformy, na których możesz siebie promować jako osobę, tak?
no
A to nie są platformy służące do tego, żeby się dzielić zdjęciami.
tak, do
Pomimo, że okej, no może nie Facebook, ale Instagram na pewno był reklamowany jako taka platforma, na której będą właśnie głównie zdjęcia, tak?
tak. To nie są takie portale fotograficzne.
Dokładnie.
Instagram kiedyś może był taki lekko fotograficzny, ale jak się pojawił TikTok ze swoimi filmikami śmiesznymi, to Instagram na siłę chciał go skopiować i teraz na Instagramie same filmiki. Ludzie też te filmiki wrzucają właśnie.
Dokładnie. I być może jesteśmy, jak to Artur nazwał, ambasadorami, <laughs> ambasadorami Flickra, e, ale nie jest, nie jest to zdecydowanie e, platforma bez wad, aczkolwiek dochodzimy do wniosku, że na ten moment nie ma żadnej lepszej, więc
Darmowymi. Tak. No. Tak, fajna, fajną galerię sobie tam można stworzyć, taką kolorową, <laughs> że tak powiem.
tak. A z drugiej strony jeszcze, e, jeśli miałoby się zaczynać na nowej platformie, budować całą społeczność od zera, lajki, followersi i tak dalej, to byłoby to bardzo dużo pracy. Ja nie wiem, czy by mi się chciało, szczerze mówiąc.
No.
Zwłaszcza, że nie zarabiamy na tym pieniędzy, robimy to typowo hobbystycznie i tak naprawdę robimy to dla siebie.
No. Tak jest.
Jak ktoś to polubi, fajnie, jeżeli nie, to też krzywda się nie dzieje, prawda?
Tak. No. No tak. I tak, tak z, z drugiej beczki dzisiaj jest ten. Co to, jak to on mówił, że co to jest? Yy, zorza polarna będzie widoczna.
Tak.
Ja jestem przygotowany, jak widać, do takiej akcji.
<laughs>
Krótkie rękawek, krótkie spodenki. A tam w nocy ma być zimno.
Czy już jest chłodno? Mi nawet w bluzie jest dosyć chłodno.
No, ja to w sumie myślałem, że to jutro ma być i tak gdzieś tam z tyłu głowy myślałem, że a może się skuszę jutro, bo na dzisiaj tak jakoś nie, nie bardzo. Ja jestem, co?
No widzisz.
A ty?
Znaczy, no nie mamy, ale nie mamy nawet jak.
Ty to chyba jesteś bardziej, co?
No jak ty jesteś, kurczę, roznegliżowany, krótkie spodnie, krótki rękaw, no to nie ma sensu, tak?
No.
Więc chyba sobie odpuścimy. Musielibyśmy jechać albo e, na wschodnie wybrzeże. Tutaj pan nam polecił Saltburn. E, albo do Parku Narodowego North York Moors.
No ja już...
E,
O to to akurat tu, nie? Te górki.
tak, no i też, bo oczywiście no, musielibyśmy patrzeć e, na północ, tak? Tu też nie moglibyśmy...
No i trzeba byłoby czekać przynajmniej do pierwszej w nocy.
Tak, i tu też nie moglibyśmy zostać, bo e, niestety będzie zanieczyszczenie świetlne, bo tutaj od tej strony e, za Roseberry Topping jest duże miasto, jest Middlesbrough i po prostu tej zorzy polarnej, polarnej nie będzie widać, tak.
Tak, będzie łuna światła taka. No, także to co, chyba robimy rząd.
Kończymy ten odcinek.
Tak jest, kończymy odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka. No nie? I tego, zostawcie komentarz, napiszcie, co o tym myślicie, wszystkim czy się zdjęcia podobały. I co, i widzimy się w następnym odcinku.
Nara!
Nara! Yeah! Tutaj mamy taki sklep z jajkami od lokalnego farmera. Będziemy kupować. Lokalny farmer się patrzy przez okno. Także biorę piątkę i będziemy sprawdzać, czy to działa. pięć funtów. Będziemy sobie jedną taką tackę za pięć funtów. Jajków średnich. A zaraz. Select product dwadzieścia dziewięć. Price pięć funtów. A gdzie to jest?
Zielone, okrągłe kółeczko, nie, kółeczko.
Tu? To? Money on car. O, o, dobra, chyba teraz działa. Jeszcze raz.
Ale mieli.
Technologia.
<laughs>
Paid five. O, odblokowało, mamy jajka. O, ciu, prawie żebym się...
Prawie byś nie miał jajek. <laughs>
Mamy jajuszka. Free range eggs. Super, będzie jajecznica jutro. <laughs>
Pierwszy raz w życiu widzę vending machine z jajkami.
No, technologia.
<laughs>